Z tej strony Krzysiek i witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Tibii. Tym razem porozmawiamy sobie nieco na temat systemu modłów, jaki zamierza wprowadzić Cipsoft w zimowej aktualizacji. Będzie on polegał na tym, że co 20 godzin będziecie mogli wylosować sobie 9 różnych potworów. Jeśli stwierdzicie, że któryś z nich nadaje się do huncenia na waszym poziomie, będziecie mogli go wybrać i zostanie na niego nałożony jeden z czterech bonusów. Bonus expa, czyli otrzymujecie więcej doświadczenia z danego potwora, bonus lota, czyli większe szanse na przedmioty z danego moba, zwiększone obrażenia, czyli dany potwór będzie od nas więcej otrzymywał obrażeń, no i redukcja obrażeń, czyli będziemy mniejsze hity dostawać od danego mobka. Bonus ten będzie utrzymywał się przez 2 godziny i będziemy musieli za niego zapłacić. Całe szczęście nie w Tibia Coinach, a w zwyczajnych GP-kach. No i ta wartość będzie zależna od naszego poziomu. Im niższy mamy level, tym mniej zapłacimy, a im wyższy, tym więcej. Mamy tutaj możliwość odblokowania maksymalnie 3 slotów na moby, żeby można mieć 3 aktywne bonusy. Jednak to jest tak zrobione, że na Facu mamy jeden slot, na Pacu 2, a trzeci można dokupić ostatecznie za Tibia Coiny. Tylko tutaj nie jestem pewien, czy to będzie na stałe, czy to za każdym razem ten trzeci jednak trzeba sobie dokupić. Ci, którzy, no wiadomo, mają trochę więcej pieniążków, będą mogli za Tibia Coiny zlosować sobie te moby częściej niż co 20 godzin, będzie możliwość właśnie wykupienia losu, a także zmiany bonusu, bo jak wspominałem, bonus jest losowy, czyli jeśli komuś zależy na expie, a dostanie bonus lota, no to może jeszcze raz zalosować, wiadomo, no też nie wiadomo, czy mu ten bonus akurat wypadnie. Moby nie mogą się powtarzać, czyli nie może być tak, że będziemy mieli 3 różne moby, znaczy 3 razy nam hydrę wypadnie i że sobie 3 bonusy na to wybierzemy. I nie będzie tu też mobów, znaczy żadnych takich bossów. Zastanawiam się, czy na przykład Hero Overseer będzie liczony jako boss, ale to się jeszcze zobaczy. Co do wartości bonusu. Tutaj Cipsoft dał nam tutaj powiedzmy podpowiedź, chociaż sam wspomniał, że to jeszcze będzie rozważał, czy w ogóle ten system zostanie wprowadzony i jak to będzie dokładnie zrobione, ale na obrazku widzimy 25%. Nie wiem, czy to będzie na takiej zasadzie, że ten bonus zawsze będzie taki sam, czy będzie się zmieniał zależnie co to jest, lot, exp i tak dalej, czy będzie całkowicie losowy i kto wie, może raz 10% expa, a raz 100%, czyli niesamowity bonus, no i wręcz <laughs> który wymusza expienie na danym potworze. Dobra, jeśli chodzi o takie rzeczy, co tutaj nam Cipsoft powypisywał, wydaje mi się, że najważniejsze omówiłem. Jeśli stwierdzicie, że może coś pominąłem, możecie sobie tutaj oczywiście zerknąć. To jest na tibia.com. Tutaj klikacie jeszcze comments i tam jest właśnie wypowiedź Cipsoftu, on tam jeszcze odpisuje jakiegoś pracownika. Jeśli macie problemy z angielskim, na Tibiopedii oczywiście to samo, tylko już bez odpowiedzi pracownika Cipsoftu. Jeśli chodzi o moje zdanie co do tych zmian, powiem tak, nie jest źle, dobrze w porównaniu do XP Boosta to już na pewno. Bo XP Boost to wiadomo, to było na takiej zasadzie, żeby po prostu ułatwienie dla graczy, którzy płacą, no jeszcze wzrost wartości Tibia Coina, różne takie rzeczy i jakby nic ciekawego, no więc no raczej negatywna zmiana i to taka poważna. A tutaj, no wiadomo, niektórzy się mogą obrazić, że niektórzy sobie będą losować te bonusy expa i też jakoś sobie przyspieszać wbijanie leveli, ale moim zdaniem jest to zrobione w miarę dobrze. Po pierwsze, dostępność na FAC, czyli no i właśnie za darmo, że nie musimy płacić Tibia Coinów, czyli ci, którzy grali na darmowym koncie, też będą mieli jakąś nowość. No i druga sprawa, że po prostu możliwe, że zmieni to trochę nawyki niektórych graczy, że nie wiem, ktoś właśnie będzie ciągle expił na bonucie i już mu się powiedzmy nawet będzie nudzić te bonuta, ale stwierdzi, że mu się tam opłaca, a tu nagle mu wypadnie inny mobek, nie wiem, Serpent Spawn, Serpent Spawn, Sea Serpent albo Secret Serpent, no i będzie mógł się przerzucić. Też właśnie te może najbardziej oblegane ekspowiska nie będą tak oblegane, bo ludzie będą trochę latać za tymi bonusami. Ogólnie ciekawa zmiana, jeśli się nie skupiacie na tym, że inni będą mieli po prostu lepiej, to moim zdaniem dobrze. Chociaż rzeczywiście dałoby się przeżyć bez tej zmiany, ale jak dla mnie na plus. Dobra, jeśli po pierwsze dajcie znać, czy chcecie, żebym wypowiadał się na takie tematy jeszcze, jak cokolwiek tutaj Cipsoft napisze, jakieś będą inne zmiany, czy robić takie króciutkie odcinki, pogadanki na ten temat. Dajcie znać, co sądzicie o tej zmianie, czy według Was jest na plus, czy jednak na minus i to jest zbyt przekombinowane. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki, jeśli się podobało, jakieś komentarze, jeśli są jakieś niejasności, pytania, oczywiście piszcie. No i na koniec tylko przypominam o odcinku informacyjnym, który dodałem ostatnio, że jest on naprawdę ważny i chciałem, żebyście go obejrzeli. No jednak zauważyłem, że no to było akurat do przewidzenia, <laughs> że mniej osób go zobaczy, ale moim zdaniem trochę za mało, trochę za mało, więc liczę, że jeśli ktoś jeszcze nie obejrzy, to tam wpadnie. No i to tyle. Jeśli jakieś niejasności, pytajcie. I przypominam, że tutaj wszystko, co powiedział Cipsoft, napisał nam, to jeszcze nie jest pewne. Możliwe, że coś będą zmieniać. Tyle. Trzymajcie się. Cześć.